Dobry wieczór Państwu, witam w kolejnym Pod Gradobiciem Pytań! No, w sumie zasłużone oklaski. Mogłyby nawet być trochę dłuższe. <laughs> Dziękuję. Chociaż nie, nie dziękuję, bo zasłużyłem na te oklaski. Jest z nami również zespół Kwintet. No dobra, żeby więcej nie przedłużać, zapowiem pierwszego gościa. Jest nim pani Dania Ortodont z dupy, yy, znaczy z grupy Klub z P R L. Zapraszamy! Dzień dobry, pani Danio.
Uuu, dzień dobry!
A co pani tak
O, a, bo ja lubię taki mroczny nastrój.
robi?
I w ogóle tak lubię, jak jest ciemno. W domu na przykład to kazałam powykręcać wszystkie żarówki.
Tak? A jarzeniówki?
Ja, ja żeniówek nie mam. To znaczy mam jedną, ale chłop nie umiał wykręcić.
O, przepraszam.
Też tak umiem.
A umie pani tak?
Umiem, ale nie na zawołanie.
No widzi pani, ja potrafię na zawołanie i pewnie dlatego jestem najlepszym prezenterem spośród prezenterów.
No pewnie tak.
No dobrze, to może przejdźmy teraz do pytań i taki standardzik na początek. Jak zaczęła się pani przygoda z muzyką?
O, moja przygoda z muzyką rozpoczęła się po wydaniu czwartej płyty naszego zespołu, bo wtedy se kupiłam magnetofon i mogłam słuchać w domu to, co nagraliśmy w studio.
A to niech mi pani teraz powie, jaka jest pani ulubiona potrawa.
No pewnie, że kaszanka to najmroczniejsza potrawa ze wszystkich potraw. Szczególnie jak się je ją po ciemku, to se tak wyobrażam, że jem taką krew czy jakieś bebechy.
To powinna pani też flaki lubić.
No, lubię flaki, ale tylko na surowo.
A kiedyś też zjadłam kota takiego, co go P K S potrącił i zdechł na działce. Kot zdechł, nie P K S.
Bardzo ciekawe rzeczy nam pani tutaj opowiada.
No wiem, przecież jakby były nieciekawe, to bym nie opowiadała, nie?
No dobrze, to niech mi pani powie, czy ma pani jakąś rodzinę, dzieci, czy męża?
No mam, yy, mam męża nie mam, mam chłopaka, a o dzieciach yy, może i mam, ale nic mi o tym nie wiadomo, to chyba nie mam.
A jakby pani miała dziecko, to jakby pani mu dała na imię?
No, córeczka to by była rzeźnia albo masakra, a synek Frankenstein.
No, dość oryginalne imiona, jeszcze nie...
O, albo nie Frankenstein, tylko te, y, Andrzej, bo podobno Andrzej od tyłu to szatan.
A niech mi pani powie, bo przecież pani już jest trochę stara, to dlaczego pani się nie ożeni z tym swoim chłopakiem?
No, muszę panu powiedzieć, że nawet kiedy chciałam, to dość dawno było, miałam wtedy dwanaście lat, nawet sobie taką piękną sukienkę uszyłam z jelit, ale jakoś tak się to rozeszło i nie wyszłam.
Aha, a niech mi pani powie, jakby się pani miała jeszcze raz urodzić, to kim by chciałaby pani, by pani yy, by chciała zostać?
No, jakbym się miała jeszcze raz urodzić, to bym chciała umrzeć od razu i zostać zombie.
No to chwilowo ja nie mam więcej pytań. Może by pani chciała teraz wystąpić z naszym zespołem Kwintet tutaj na estradzie?
No, niechętnie, no ale jak już muszę, no to dobra, no.
Ukradli mi cały wungiel, choć miałam szafę zamkniętą na rygiel. Zamknęła mi się stodoła, zgasiłam ją w pocie czoła. A się stodoła paliła, to mi się nysa zadymyła. Lecz opór uniknął dymu, a postawiłam z tyłu. Stodoła się tli, le, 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 le. Wody nie mam w studni, bo nie mam studni. Siano mi się zajarało. Wow, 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 wow. Dym widać w całej wsi, jak się stodoła tli.
Idzie wszyscy pijani, trzeźwy jeden ani. Chyba mi się stokoła zjara. Kurde no! Podoba mi się tli. Wody nie mam studni, bo nie mam studni, stodoła mi się tli. Wody nie mam studni, bo nie mam, nie mam studni.